Dominika Kraska, autorka tomiku poezji Definicje. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i Agata Mosiej, wychowawczyni Dominiki, nauczycielka pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Sokołowie Podlaskim oraz członek zarządu Sokołowskiego Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dominika, opowiedz trochę o sobie, bo poza tym, że jesteś uczennicą pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie, no to opowiedz trochę o sobie.
Nazywam się Dominika Kraska i tak jak pan wspomniał, jestem uczennicą drugiej klasy humanistycznej, już niedługo trzeciej, pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie. Uważam, że tomik, o którym pan również wspomniał, jest moim największym osiągnięciem jak dotychczas, bo nie skończyłam jeszcze osiemnastu lat, a już mam okazję czytać swoje wiersze na prawdziwych papierowych kartkach, nie drukowanych w domowej drukarce, tylko już wydanych na troszkę większą skalę.
Nie tylko tyle, że masz możliwość czytania jej w taki sposób, że ona zostanie wydana w postaci książkowej, ale z tego, co zauważyłem, jest to również czytana przez innych w internecie.
Tak, jest czytana na portalach społecznościowych, w mediach społecznościowych. Publikuję ją głównie na Instagramie i mam już jakieś swoje małe grono czytelników, około pięciuset, sześciuset osób.
No to nie jest aż takie małe grono czytelników, pięćset, sześćset osób. Są to zazwyczaj osoby młode. Do kogo kierujesz te wiersze, swoją poezję?
Statystyki, statystyki pokazują, że czytają mnie zazwyczaj osoby młode o podobnych zainteresowaniach, co też widać po profilach, które ja mogę obserwować i, i też właśnie kierować się troszkę tym, co publikują ci moi odbiorcy, bo myślę, że publikują podobne treści o tym samym charakterze i dlatego sama jakby rozwijam to pod tym kątem, żeby stworzyć tam taką grupę odbiorców jednak e, mających jakiś taki wpływ.
Mhm. Na rzeczywistość?
Nie, bardziej chodzi mi o to, że próbuję stworzyć grupę odbiorców, którzy mają podobne cele, obierają podobne kierunki i łączy nas ta sama dziedzina.
Aha. Mhm. Czy wymieniacie się tymi poglądami, tymi dyskutujecie o tym, kto jaki wiersz napisał i rozmawiacie na temat, wirtualnie oczywiście, na temat tej swojej twórczości?
Tak, na przykład kiedyś, całkiem niedawno, udało mi się nawiązać, powiedzmy, współpracę poetycką z innym instagramowym poetą i napisać wiersz w pewnym sensie polemiczny wobec wiersza tej drugiej osoby.
Mhm.
I następują takie wymiany zdań, ale też takie po prostu zwykłe, w zwykłych rozmowach, czy też, nie wiem, grupowych konwersacjach, czy indywidualnych.
Czy tylko tę twoją poezję możemy, jeśli chodzi o świat wirtualny przeczytać na Instagramie, czy na przykład prowadzisz jakiś blog, na który możemy wejść i zapoznać się z twoimi wierszami jeszcze przed wydaniem tomiku?
Mm, nie, nie prowadzę bloga. Myślę, że blogi tak czy inaczej odchodzą już w niepamięć w porównaniu właśnie z Instagramem czy Facebookiem, tak jak pan wspomniał. I dlatego publikuję to wszystko na Instagramie, bo myślę, że całkiem czytelna forma. Tam mogę wklejać zdjęcia, dlatego też tworzę grafiki z wierszami i, i to jest takie zwięzłe, ładne, minimalistycznie to wygląda. I podoba mi się taki układ. Zdjęcia, na zdjęciach treść i ładnie to wygląda i można właśnie przekazać te treści w taki odpowiedni sposób do dzisiejszego odbiorcy.
No właśnie, do dzisiejszego odbiorcy i do tego odbiorcy, który jest rówieśnikiem twoim, bo no jakby większość korzysta z Instagrama, jeśli chodzi o młode pokolenie. Skąd pomysł? Skąd ci się wzięło to pisanie wierszy, mówiąc tak kolokwialnie?
No to jest trudne pytanie, jego się <laughs> bardzo obawiałam. To chyba wyszło stąd, że ja od najmłodszych lat czytam. Jeszcze nie potrafiłam tego robić. Odkąd byłam najmniejszym dzieckiem, czytano mi te książki, zazwyczaj na dobranoc. I ja zaczęłam sama sobie czytać książki na dobranoc i później tak mi to weszło w nawyk, że po prostu nie, to stało się taką moją rutyną. I
Ale czy ktoś cię inspirował później, powiedzmy, do tego, no czytając książki, czy rodzice, czy później nauczyciele? Pierwszy wiersz, który napisałaś w wieku?
pierwszy wiersz. Napisałam pierwszy wiersz stosunkowo niedawno, bo dwa lata temu. Jak byłam w trzeciej gimnazjum, kończyłam w sumie to gimnazjum, bo to były już takie miesiące letnie. Ten wiersz y, nosi tytuł Podmiot liryczny. Napisałam go pod wpływem lekcji polskiego z moją nauczycielką, moją panią od polskiego z gimnazjum, która zaszczepiła właśnie we mnie takie zamiłowanie do poezji, bo tak jak mówię, ja czytałam książki od najmłodszych lat, ale to były, to była proza. I ja uważałam, że ja i poezja to jesteśmy zupełnie dwa różne światy. I dopiero właśnie w już w takim późnym okresie gimnazjum ja zauważyłam, że mi się ta poezja po prostu podoba. I zamiast e, powiedzmy e, jakichś nowelek czy opowiadań, takich krótkich utworów prozatorskich, które ja wtedy pisałam, zaczęłam pisać poezję. I spodobała mi się ta forma na tyle, że odsunęłam się od prozy właśnie na rzecz e, takich poetyckich utworów.
No to skoro prozę pisałaś, to myślę, że jest jej na tyle dużo, że może kolejna książka to będą twoje opowiadania.
Szczerze mówiąc, nie chciałabym jej publikować ze względu na to, że jak wiadomo, to jest taki okres, w którym ja się szybko rozwijam. I po prostu to, co ja napisałam w tej pierwszej czy drugiej klasie gimnazjum, kiedy miałam no cztery czy trzy lata mniej niż teraz, jest nieadekwatna do tego, co ja teraz uważam, jak spoglądam na to wszystko i
Ale to może dobre zestawienie jest tego, jak trzy cztery lata temu pisałaś, jak piszesz teraz, a za trzy cztery lata kolejne, jak będziesz inaczej pisała.
No może to nie jest zły pomysł, ale jednak uważam, że te trzynaście czternaście lat to zdecydowanie za mało i wolałabym to zachować dla siebie i sama dla siebie mieć takie porównanie, niekoniecznie do jakiejś szerszej publiki.
Mhm. Czyli do tak zwanej szuflady.
Tak.
Niech to będzie, a w przyszłości, jak już Dominika Kraska będzie znana jak Wisława Szymborska, wówczas może opublikuje się to, co na początku pisała. Młoda osoba, ja tak ciągle zastanawiam się, która ma pasję pisania, wcześniej to była proza, teraz jest poezja, która ma już tak wyrobione myślenie o świecie, bo tak jak przed chwilą też i rozmawialiśmy, też i wymieniacie się na Instagramie swoimi różnymi spostrzeżeniami, na pewno dotyczącymi świata i otaczającej nas rzeczywistości. Czy rzeczywiście młodzież, twoi rówieśnicy w taki sposób patrzą na świat?
Szczerze mówiąc, w moim otoczeniu, tacy moi e, najbliżsi, myślę, że tak, ma pan rację, tak patrzą.
Hmm.
Chociaż to też może zależy od środowisk, którymi ja się otaczam. Ale właśnie przybywam wśród takich ludzi, którzy mniej więcej już kształtują to w tę stronę, w którą ja też sobie to kształtuję i opisuję w wierszach.
Czy przy pisaniu wierszy powiedziałaś, że twoją inspiracją pierwszą do napisania wiersza była lekcja języka polskiego, ale czy potem w trakcie były osoby, były zdarzenia, były jakieś rzeczy takie, które ci pozwalały jeszcze bardziej się rozwinąć w tym kierunku?
Pan mówi teraz o tej magicznej inspiracji i wenie, tak?
Między innymi, ale też myślę o grupie teatralnej Preteksty.
A, grupa teatralna Preteksty, zdecydowanie, zdecydowanie.
Mhm.
Napisałam wiersz pod tytułem Do lwów. Jest on inspirowany nowelą Cypriana Norwida pod tytułem Ad Leones. Nią też inspirowany był spektakl grupy teatralnej Preteksty pod tytułem Vita Ars Est.
Tak jest.
I tak, zdecydowanie to doprowadziło mnie do tego, że przeczytałam całą nowelę i później wywiodłam z niej jakąś jeszcze swoją, troszkę inną refleksję.
Brałaś udział w przedstawieniach w grupie teatralnej Preteksty. Nie bierzesz już udziału, bo?
Nie, nie biorę. Myślę, że trafnie realizuję się w trochę innych dziedzinach sztuki.
Mhm.
Trochę też z braku czasu, myślę, bo zbyt dużo biorę sobie na siebie i po prostu niektóre rzeczy muszę odrzucać. I to tylko z tego powodu, gdybym miała więcej czasu, czy też nie miałabym tej poezji, która pozwala mi się tak realizować, na pewno bym tam została. Ale jako że musiałam mm, wybrać rzeczy, w których będę uczestniczyć, a w tym na płaszczyźnie sztuki realizuję się właśnie poprzez poezję, no to niestety musiałam z niej zrezygnować, ale bardzo żałuję.
No ale też i pozwoliło ci to rozwinąć się w tej poezji, no to więc wróćmy do tych inspiracji. Kto cię inspiruje? Czy są jacyś poeci, nazwiska takie, do których lubisz się odnosić? Ja dowiedziałem się, poezja baroku.
Poezja baroku? Nie. Nie. A skąd, skąd takie przypuszczenie?
To już moi tajni współpracownicy mi donieśli.
To chyba wiem.
E, poezja baroku. Może w pewnym sensie tak, bo poezję baroku cechuje konceptualizm, a ja bardzo lubię koncepty w wierszach i lubię e, nie tyle co pisać tylko o uczuciach i e, no, tworzyć z tego taki wywód, tylko lubię ubierać to w taką formę, żeby było to ciekawe dla czytelnika i takie konkretne.
Mhm. Mhm.
I myślę, że tutaj te barokowe wpływy, tak, mogę, mogę troszkę uznać, tak.
To jednak, to jednak są, są. A poza tym?
Poza tym ostatnio bardzo fascynuję się Kazimierzem Wierzyńskim, poetą z Skamandra. I najbardziej zafascynowało mnie w nim właśnie to, że zaczął swoją przygodę poetycką w bardzo młodym wieku, bo pierwszy tomik, swój zbiór wierszy, głównie o młodości one były, napisał i wydał przed skończeniem dwudziestego roku życia. I właśnie z tego powodu opatrzyłam swój tomik mottem zaczerpniętym z jednego z utworów Kazimierza Wierzyńskiego.
Mhm.
Zielono mam w głowie i fiołki w niej kwitną, na klombach mych myśli sadzone za młodu.
Tomik poezji twój nosi tytuł Definicja. Pozwolę sobie zacytować. Jak opisać słowem słowo, by nie brakowało atramentu? Jak powstawać coś na nowo, gdy świeżego brak akcentu? Jak nieść beret młodej głowie, perfum używać bez woni? Jak nie stanąć gdzieś w połowie, kiedy wnętrze mocniej boli? Definicję mieć należy, lecz jak, skoro światów wiele? Jaka jest definicja młodego człowieka?
Definicja młodego człowieka. Myślę, że nie da się tego tak y, pokrótce powiedzieć.
Czy ona w ogóle jest? Bo y, tak jak piszesz dalej, czy to wieszcz, czy amatorzyk, w duszy głębi wchodzi knieje, jedno dobrze w niej ułoży, definicja nie istnieje.
To jest racja. Nie da się sformułować takiej konkretnej definicji młodości. I w sumie też z tego troszkę powodu powstał ten tomik, bo to nie jest tomik, który cechuje się jakąś ciągłością. Tutaj nie ma powiązań między wierszami. Wiadomo, można je znaleźć, bo jednak ten sam autor, ale nie sądzę, żeby one były powiązane ze sobą tak, żeby tworzyły cio- jakąś ciągłość, całość.
Mhm, mhm.
Tutaj podjętych jest wiele tematów.
No właśnie, jakie tematy podejmujesz w swojej poezji?
Bardzo lubię podejmować temat sztuki we współczesnym świecie. Fascynuje mnie to ze względu na to, że na przestrzeni historii, dziejów literatury to miejsce się bardzo zmieniło i lubię pisać o wartości sztuki, czy też jej braku w pewnym sensie.
A czym jest dla ciebie sztuka, jak już dotykamy tego tematu? Skoro lubisz o tym pisać, no to musisz jako młody człowiek w jakimś stopniu odbierać to.
Sztuka. No właśnie, trudno jest mi to, trudno jest mi to opisać takimi zwykłymi słowami ze względu na to, że tworzę poezję właśnie w tę stronę.
I trudno jest mi teraz powiedzieć tak w jednym, dwóch, trzech zdaniach, bo jednak wersy, które pisałam, zajmują zdecydowanie więcej miejsca, czasu, myśli. I wydaje mi się, że żeby poznać mój pogląd na, na sztukę, należy sięgnąć do tych wierszy, bo nie potrafię, nie potrafię w tym momencie już teraz opisać tego tak wprost.
Mhm. Czy to są wszystkie wiersze w tym tomiku poezji, czy jest jeszcze coś, co nie zmieściło się do tego tomiku poezji?
No oczywiście, oczywiście, że jest, bo tutaj no, musiałam przeprowadzić poważną selekcję.
Aha. No właśnie, w jaki sposób to robiłaś?
Myślę, że wybierałam kierując się swoim gustem. Te, które uznałam za takie najbardziej reprezentatywne, wybrałam, bo tak jak mówię, to jest pierwszy tomik i jest to taka mieszanka wszystkiego. I właśnie starałam się wybrać to tak, żeby reprezentować nimi wszystkie kierunki, którymi ja dążę i żeby po prostu to nie było monotonne, ale żeby było tam wiele dróg, którymi ja właśnie staram się w poezji iść. I żeby po prostu to reprezentowało w pewien sposób mnie i całą moją twórczość, a nie jej tylko odłam.
Kto wpadł na pomysł wydania tego tomiku?
Na pomysł wydania tego tomiku wpadła moja wychowawczyni, pani Agata Mosiej.
No właśnie, pani Agato, co panią inspirowało do tego, żeby wydać ten tomik wierszy Dominiki?
O Dominice słyszałam już bardzo dużo, gdzieś tam w kuluarach, od koleżanek, od kolegów, od polonistki Dominiki, że jest taka osoba, która na tym polu polonistycznym, humanistycznym jest bardzo aktywna. Przychodziła do biblioteki, dużo czyta, bardzo fajnie się wypowiada na temat książek, bierze udział w konkursach literackich, polonistycznych i później w rozmowach z uczniami dowiedziałam się, że Dominika też oprócz tego, że czyta poezję, dużo czyta poezji, to też sama poezję pisze. A więc jak tworzy, to dlaczego by tej pasji, tej pięknej twórczości nie pokazać szerszej publiczności? Młodzież dzisiaj, wiemy o tym doskonale, funkcjonuje bardzo dużo w takim świecie realnym. Ale mi też jako bibliotekarzowi zależy na tym, żeby jednak promować i podnosić tą rangę i wartość słowa drukowanego. To, co jest wydrukowane, każdy, niezależnie od wieku, od tego, czy ma przy sobie telefon z dostępem do internetu, czy nie, po książkę jednak będzie mógł sięgnąć. Stąd też taki nasz pomysł, żeby spróbować te poezje wszystkie wydać, zebrać w jeden taki tomik. To też doskonała jest promocja, a może też przede wszystkim zachęta dla naszych uczniów, którzy też gdzieś może piszą do szuflady, do tak zwanej szuflady, gdzieś głęboko, że oni może zechcą przyjść do szkolnej biblioteki i opowiedzieć nauczycielom, bibliotekarzom, proszę pani, ja też piszę.
Do tak zwanej szuflady, tak?
Dominika, myślę, będzie taką doskonałą inspiracją. A poza tym, co jeszcze ważne, Z twórczością Dominiki zetknęłam się po raz pierwszy, ponieważ Dominika jest autorką hymnu szkoły. Za chwilę ten hymn będzie już oficjalnie. I to czytając pierwszy ten jej tekst, ten hymn opowiadający o postaci patronki naszej szkoły skłodowskiej, pomyślałam sobie, rzeczywiście tutaj jest potencjał, to jest osoba, która ma taką wrażliwość, że na pewno jej pozostałe wiersze mają coś w sobie.
Mhm.
I dlaczego by tego nie pokazać światu?
Sokołowskie Towarzystwo Społeczno-Kulturalne, bo na początku o nim wspomnieliśmy, wraz z Sokołowskim Ośrodkiem Kultury będą wydawcą tego tomiku wierszy.
Zgadza się, Sokołowskie Towarzystwo Społeczno-Kulturalne od lat stara się na tym gruncie lokalnym promować czy powodować, że jak najwięcej osób usłyszy o tym, co jest piękne i cenne w naszym regionie, między innymi poprzez utrwalanie tych historii, tych opowieści na łamach swoich wydawnictw. Głównie my skupiamy się na tej historii, tradycji lokalnej, ale przecież poezja też jest warta zauważenia. Bardzo poezja przecież nie zna wieku i trafiać może do odbiorcy właściwie od zera do, do stu lat. Dominika tutaj rzeczywiście na razie głównie kontaktuje się z odbiorcami młodymi, ale mi też zależy, żeby ci, którzy znają Sokołowskie Towarzystwo Kulturalne, są to w większości ludzie już dorośli, też mogli zobaczyć, że młodzi ludzie to też jest jakiś potencjał.
Mhm.
Ja chciałabym też dodać, że wczoraj miałam okazję uczestniczyć w slamie poetyckim organizowanym przez Siedlecką Grupę Literacką i tamtejszy Ośrodek Kultury. I po wynikach, po werdykcie, podszedł do mnie pan, myślę, że na oko sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt lat i bardzo pogratulował mi występu, mojej prezentacji. I to też troszkę uświadomiło mi, że oprócz tej młodzieży, do której trafiam, oprócz rówieśników, którzy czytają moją poezję w mediach społecznościowych, nawet takie osoby mogą się nad nią pochylić w takim sensie, że kontemplują ją.
Mhm. To jest też dobre dotarcie do tych, którzy, zwłaszcza osób starszych, którzy może nie mają możliwości w mediach społecznościowych przeczytania tych wierszy w wersji książkowej, móc sięgnąć i pochylić się nad twoją twórczością. I tak na zakończenie, czym dla ciebie jest pasja?
Pasja jest dla mnie czymś, czemu mogę podporządkować swoje codzienne funkcjonowanie. Czymś takim, co jednak oddala mnie troszkę od tej jego nudniejszej strony i czymś, w czym mogę realizować to, czego nie mogę realizować w taki codzienny sposób.
Czy swoje życie zawodowe łączysz z poezją, czy to będzie takim właśnie dodatkiem w postaci pasji tworzenia wierszy?
Ja myślę, że teraz trudno jest podporządkować całe swoje życie zawodowe poezji, dlatego chyba niestety drugiej opcji bardziej się, bardziej jestem przychylna.
Mhm.
Ale jeśli chodzi o życie przyszłe, moje życie zawodowe, no to na pewno pójdzie ono w kierunku humanistycznym. A mm, może ze słowem.
Związane ze sztuką, może ogólnie mówiąc.
Chciałabym studiować dziennikarstwo. Pod kątem takim, żeby nabyć wykształcenie w kierunku właśnie słowa, troszkę też literackim, nie konkretnie teoretyczno-literackim, a takim warsztatowym.
Oczywiście trzymam kciuki i życzę ci tego, żeby życie zawodowe połączyło się również z twoją pasją i żebyś mogła realizować się w ten sposób, bo tak naprawdę życie bez pasji to byłoby nudne. Czekamy na tomik wierszy Definicje, który będzie promowany.
Już jesienią, teraz przez wakacje ostatnie szlify redakcyjne dokonują się i we wrześniu, o czym myślę Państwa tutaj poinformujemy, chcemy rozpocząć taki cykl spotkań promocyjnych tutaj na terenie naszego miasta i powiatu, licząc, że trafi on do jak największej liczby odbiorców.
Mhm. No oczywiście proszę się zainteresować tomikiem wierszy Dominiki Kraski, Definicje, a ja na zakończenie ze wstępu. Wiersze pisane przez Dominikę Kraskę mają już swój książkowy wymiar, kształt. Są jak mapa rozpostarta na stole przed pierwszą podróżą. Życzę autorce, by nigdy nie chciała zwijać tej mapy w rulon dostępny tylko dla niej samej lub wybranych osób, by miała odwagę ujawniania własnych myśli w rzeczywistości, nie zawsze takie zamiary akceptującej, by czytelnik tak odważnie jak autorka odszedł na pewien czas ze świata literackich gustów i nie tworzył wirów powietrza, zostawił w spokoju niziny, doliny, zawsze zielone, do czego oczywiście my się również dołączamy, życząc ci tego bardzo, bardzo. Agata Mosiej, nauczyciel pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie, wychowawczyni Dominiki, również członek zarządu Sokołowskiego Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
No i oczywiście Dominika Kraska, autorka tomiku poezji Definicje. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.